Wczoraj mieliśmy okazję po raz pierwszy zobaczyć gameplay Spiritborn, czy też spirytysty, czyli nowej klasy, która będzie dostępna w dodatku do Diablo 4 Vessel of Hatred. I ta klasa nie zapowiada się dobrze. Zapowiada się bardzo dobrze. Twierdzenie to opieram na dwóch rzeczach. Na tym co mówili streamerzy, którzy mieli okazję pojechać do siedziby Blizzarda, streamować stamtąd i pograć już tą klasą i stwierdzili, że klasa jest jakby o wiele bardziej dopracowana od pięciu pozostałych. Gra się nią o wiele lepiej, o wiele płynniej. Animacje i ruchy tej postaci są na o wiele wyższym poziomie od pozostałych klas. Oraz na tym jak ta klasa wygląda sama w sobie, a wygląda na naprawdę dosyć rozbudowaną i głęboką postać, w której będziemy mieli okazję stworzyć kilka mniej lub bardziej interesujących buildów. Zanim przejdziemy do bardziej szczegółowego opisu, powiem od razu, że klasa bardzo, bardzo mocno przypomina monka z Diablo 3, połączonego jakby z duchami dżungli. Co, co, coś w tym rodzaju. Mamy tutaj takie ataki wręcz, jest to klasa, która jest dosyć szybka, porusza się po polu bitwy dosyć zręcznie. Więc jakby skojarzenia z mąkiem są pierwszą rzeczą, którą większość osób potwierdza w momencie kiedy widziała ten gameplay. Sprytysta będzie używał dwóch nowych rodzajów broni, czyli Glewi oraz czegoś, co nazywa się quarter staw. Nie mam pojęcia jak to przetłumaczyć na polski. Na jednym wywiadzie było też. Powiedziane, że jeżeli będzie taka potrzeba, to spirytysta z biegiem czasu dostanie dostęp do innych broni, takich jak na przykład sztylety, czy też być może miecze. W praktyce wygląda to tak, że spirytysta jest połączony duchowo z czteroma rodzajami strażników. I tym strażnikiem jest goryl który jest takim, powiedzmy, że wojownikiem odpornym na obrażenia, czyli coś w rodzaju tanka. Mamy dalej Jaguara, który jest szybkim wojownikiem, który porusza się, takim łowcą typowym, który porusza się szybko po polu bitwy um, i jest dosyć agresywny. Dalej mamy Orła, który poniekąd trochę zwiększa mobilność, pozwalając spirytyście przeskakiwać po polu bitwy, ale ma też ataki um, dystansowe. Jakieś takie pióra, którymi ten spirytysta rzuca i te pióra do niego wracają. Nawet o na streamie wczoraj zrobił kombo, że tych glewi jest cały ekran tam tak naprawdę, i wszystko ginie. Natomiast Skolopendra, czyli ten ostatni strażnik, odpowiada za jakby zatruwanie przeciwników i zaleczenie. Plus, za, z tego co widzieliśmy, zadaje też całkiem sporo obrażeń. Natomiast to pewnie do premiery dodatku się zmieni, więc nie ma co na ten damage na chwilę obecną patrzeć. I teraz tak. Każdy z tych strażników prezentuje inny styl walki i ma inny zestaw umiejętności. Z tego co widziałem po drzewku, to w każdej jakby pozycji, tak jak mamy teraz to drzewko, i tam jest sześć tych takich nodek z umiejętnościami, mamy po Umiejętności z oddanego strażnika i od jego stylu walki, możemy sobie w ten sposób buildy robić. Natomiast umiejętnością klasową spirytysty jest coś, co nazywa się komnata duchów. W której możemy nawiązać jakby duchową więź z danym strażnikiem i to daje nam jakieś dodatkowe bonusy. Przykładowo, jeżeli wybierzemy sobie goryla jako podstawowego ducha, to dostaniemy premię. Użycie umiejętności goryla zadaje wrogom obrażenia odciernie o wartości 100% i daje ci barierę o wartości 10% maksymalnego zdrowia maksymalnie 40% na 3 sekundy. Wszystkie umiejętności są teraz też umiejętnościami goryla. Poza tym możemy wybrać drugiego ducha, który daje jakby inną umiejętność, więc mamy do wyboru najpierw jedną z czterech, później jedną z czterech, co daje nam łącznie 16 kombinacji i przykładowo umiejętność drugorzędnego ducha, jeżeli wybierzemy sobie, jak wygląda tak. Maksymalny poziom zajadłości zwiększony o jeden, za każdym razem, gdy zabijasz wroga lub zadajesz obrażenia bosowi, zyskujesz jedną kum kumulację zajadłości. Zajadłość to jest jakby jakaś umiejętność pasywna właśnie spirytysty. Jeżeli chodzi o spirytystę, to mniej więcej jest tyle. Ciężko oczywiście jest opisać tą klasę jakoś dokładnie, nie mając dostępu do gameplayu i nie, mają, nie, nie mając możliwości pogrania. Natomiast mówiąc w skrócie, jest to taki mąk połączony jakby z siłami natury, czy też z dżunglą. Bardzo mocno przypomina mąka. No i w tym momencie ja już mogę na pewno powiedzieć, że to jest klasa, która jest dla mnie albo która mi się bardzo podoba i którą na pewno będę sobie grał. Samego mąka prawdopodobnie będziemy testowali po wyjściu dodatku, bo Blizzard z tego co pamiętam na jednym wywiadzie powiedział, że nie, będą, nie będzie PTR-u odnośnie tego. Tego, jak wygląda dodatek? Natomiast będzie PTR odnośnie chyba kluczowych mechanik, jeżeli dobrze zrozumiałem. Jeżeli chodzi natomiast o sam dodatek, Wessel of Hatred, to nie dowiedzieliśmy się praktycznie nic. Poza tym, że na Gamescomie, czyli 20 sierpnia, Blizzard będzie Blizzard będzie pokazywał właśnie materiały z dodatku i będzie też pokazywał to, co w tym dodatku ma być. Na wywiadzie Raxa, który rozmawiał z reżyserem dodatku, czyli osobą odpowiedzialną za kształt tego, padło takie stwierdzenie, że. Hmm, jakby nie może powiedzieć, jakie nowe mechaniki i nowe rzeczy będą w dodatku czy będą łączyć się z dodatkiem do Gamescomu. Więc zakładałbym, że więcej informacji o tym, jakie nowe potencjalne craftingi, systemy czy jakieś nowe rzeczy będą w tym dodatku, dowiemy się właśnie na Gamescomie za troszkę ponad miesiąc. Więc jeżeli jesteś zainteresowany tym, co potencjalnie czeka nas w dodatku, no to zachęcam do zostawienia subskrypcji na kanale. A w tym momencie to już wszystko. Żegnam się i do zobaczenia w następnym filmie.